Siema, tu kolejny odcinek na kanale Pruczek. Dzisiaj robimy opening. Od razu zacznę, bo to by długo trwało, by gdyby bez tego. O! O! No nie! Ale fart, ale pecha miałem już przy pierwszym kręceniu. A tak blisko legendy. Jest pin. Fajnie. Kolejny kręciołek. Źle. Zróbmy rundę szambonówki. A potem dokończymy ten opening. Może w końcu mi kotak dropnie, albo banan, albo superhero, albo coś specjalnego. O, tu jest ten ban. No nie no. Cholera. Dobrzy gracze tu grają, że umią ten sam trik co ja. Tylko że mi tu nie wyszedł. Ach. No. Świetnie. Już nawet wam tego chyba nie ma po co pokazywać. Nie zdążę. Dobra, jeszcze raz, bo się wściekam. Bezczelnie. Jungle roll. Wolę bez tego skróta, bo go nie umiem. Typ, co wydał tyle kasy, żeby już mieć tą aurę Rainbow. A taki dobry jak ja to nie. Tylko kasę umiał wydać. Lamus.
Dobrze jest. Dobra. Odpadają już najsłabsi, teraz zostaną ci średni. A potem na końcu ci dobrzy. A wygra mistrz. Więc czy ja będę tylko dobry, czy może będę mistrz? Humble stumble. Dobiegnij do mety. Lubię tą mapę, ale ta mapa nie lubi mnie. Przecież aktualnie jestem na prowadzeniu. No i wygrałem. Ale nie koronkę. No a pierwsza koronka na odcinku w końcu. Ja przynajmniej nie gram z botami, to co ci youtuberzy. Może Block Dash? Honey Drop. Coś długiego i nudnego. Wiem, że tu trzeba wolno robić, ale nie chce mi się. Coś mi się zbagowało, no nie! Sterowanie mi się popsuło. Głupia reklama laptopa. A dobra, kręcimy. A, tam był ten nowy skin. Gangster.
If you've ever thought about learning.
Dobra, ostatni spin z darmowych za reklamę. I znowu blisko astronauty. A trzy żetony tylko.
Jeszcze tu miałem żetony, tu klejnoty i tu mam skórkę z ikonów lepszą. O! Arhararara. Nowy skin. Nie ten. O, akurat jest łap. Ta co mi dropnie. Kosmita. Też go nie miałem. Teraz jeszcze szczęśliwy spin epickie lub lepsze. Szambon chmurek. Gram nim. Chciałem go. On jest bardzo ładny, taki zardzewiały. Chociaż wolę tego kotka. O nie! Jest! Rzutem na taśmę. Ale tam jeden typ się zaplątał. Znaczy w bagnie. Ten żółty w kasku. Uda mu się? No, tak, udało mu się. Brawo, ale jeden typ awczył. Gdyby nie wpadł do tego błota, to by nawet nie miał takich trudności. Więc może nawet do finału dojdzie. Muszę użyć serduszka, żeby się popisać. Państwo. To finał? Nie, półfinał.
Ała, internet. Jak odpadnę, to się wścieknę. O matko, jaki ja słaby. No ale fart. No nie. Ale fart. I ten w kasku przeszedł, jak mówiłem. W sumie tu jest dwóch w kasku, jeszcze jeden szambonurek, ale taki bardziej szambo. Albo mniej szambo, nie wiem. Luck to win. Jest, uda mi się, uda mi się. Jest, udało mi się. I proszę bardzo, to jest mój skill. Ciocia Benka wygrywa. Szambonurek, nowy skin, przynosi szczęście. Dobra, wygrałem. 11 minut filmiku. Nie zamierzam nagrywać 100-godzinnych filmików, więc ja się z wami żegnam. Do zobaczenia.